Obowiązek szczepień. Choć rząd od początku mówił o tym, że szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście będą dobrowolne, to pojawił się pomysł wprowadzenia obowiązku w niektórych grupach.
Pośród wszystkich krajów Unii Europejskiej tylko kilka wprowadziło taki, takie rozwiązanie. My faktycznie to rozwiązanie, teraz mówię o służbie zdrowia, poważnie rozważamy. Natomiast w zakresie pozostałych grup społecznych to jest jeden z tematów, który się pojawia, natomiast najbardziej, najbardziej poważnie rozważanym elementem jest kwestia związana z, ze zaszczepieniem osób, które pracują w służbie zdrowia. Aczkolwiek też musimy brać pod uwagę to, że tam poziom zaszczepienia jest bardzo wysoki wśród lekarzy, ponad, grubo ponad dziewięćdziesiąt procent.
Na razie mowa o medykach. Większość z nich jest zaszczepiona, ale mimo to na przykład szpital w Bielsku-Białej zachęca swój personel do szczepień, ten medyczny i niemedyczny.
To nie jest żaden nakaz ani próba straszenia naszych pracowników. To jest przypomnienie im o tym, że te osoby, które nie mogły z różnych przyczyn, także zdrowotnych, zaszczepić się w czasie, kiedy trwały szczepienia służby zdrowia, mogą to zrobić w tej chwili w ramach szczepień populacyjnych. W naszym szpitalu zaszczepionych jest już dziewięćdziesiąt dwa procent pracowników i na przykład w ubiegłym tygodniu kolejne pięć osób zdecydowało się na zaszczepienie przeciwko COVID dziewiętnaście.
Niezaszczepionych lekarzy i personelu medycznego pozostało niewiele, jednak jest nadal wiele osób, które zaszczepić się nie chcą.
Wiemy jedno, że jeżeli wyszczepialność będzie na odpowiednim poziomie, nie będzie nam groził lockdown. Mamy Szwaj- Australię chociażby jako taki przykład, gdzie wyszczepialność jest na poziomie czternastu procent, wprowadzono lockdown i znowu wszyscy się buntują, że nie chcą teraz lockdownu. No to trzeba coś wybrać. Nie można być w rozkroku i uważać, że no, chcę normalnie żyć, normalnie pracować, ale szczepił się nie będę.
Po ponad pół roku w końcu pojawiło się też rozwiązanie dotyczące N O P ów, czyli niepożądanych odczynów poszczepiennych. Rząd przyjął projekt ustawy powołującej Fundusz Kompensacyjny Szczepień Ochronnych.
Pacjent, który doznał działania niepożądanego opisanego w charakterystyce produktu leczniczego i przebywał w tym szpitalu w związku z tym co najmniej czternaście dni, uzyskuje prawo do uzyskania, do, do świadczenia kompensacyjnego, tak? Czyli co najmniej czternaście dni i tak kwota początkowa to jest dziesięć tysięcy złotych. No i tam jest kilka progów, tak, z drogą dojścia aż do stu tysięcy złotych.
sto tysięcy złotych wygrywają raz w miesiącu dwie osoby, które się zaszczepiły i biorą udział w loterii szczepionkowej. Ta nie spowodowała wielkiego wzrostu zainteresowania szczepieniami, dlatego coraz częściej mówi się o wprowadzaniu większych ograniczeń dla niezaszczepionych. Na razie tych, którzy otrzymali co najmniej jedną dawkę szczepionki, jest już trzydzieści cztery miliony.